Hi friends! Dziś opowiem Wam o różnicy między myself, each other oraz one another. Ostatnio wyjaśniłam ją jednej z kursantek i w tym celu posłużyłam się przykładem związanym z karate. Dla Was zaprojektowałam podobne materiały, będzie więc bardzo obrazowo. W opisie zostawiłam dla Was link do darmowej ściągawki PDF z tej lekcji, a legenda głosi, że jak zostawicie lajka, subskrypcję lub komentarz, to kanał będzie się prężnie rozwijał. Just saying, you know, I'm just saying. Co się zaś tyczy samej lekcji, zaczynamy od myself. W dużym uproszczeniu w porównaniu do each other i one another, myself używamy, gdy wykonawca czynności jest również jej odbiorcą. Jeśli więc powiem he is hitting himself, on się bije, będę miała na myśli to, że on sam siebie bije, on wymierza ciosy i on je przyjmuje. Oczywiście to himself jest dostosowane do osoby. Dla I używamy myself, dla you, yourself, he, himself, she, herself, it, itself. No a w liczbie mnogiej mamy inne końcówki. Ważne, zwróćcie proszę na to uwagę. We, ourselves, you, yourselves, they, themselves. Potem mamy each other. Wzajemnie, sobie, siebie, siebie nawzajem. Używamy go, gdy mówimy o dwóch osobach lub rzeczach, które na siebie oddziałują. W naszej historyjce mamy dwóch karateków, którzy się biją, a więc karateka A bije karatekę B, a karateka B bije karatekę A. They are hitting each other. Biją się, to jest biją siebie nawzajem. I wreszcie one another, tłumaczone na polski tak jak each other, to jest wzajemnie, nawzajem, siebie nawzajem, z tą różnicą, że one another sugeruje, iż mamy do czynienia z minimum trzema osobami lub obiektami, które na siebie oddziałują. Jeszcze jedna ważna sprawa. Wiedzcie, że wiele osób tę różnicę między each other i one another ignoruje lub nie wie o jej istnieniu. Niektórzy używają ich zamiennie. Nie twierdzę, że tak jest poprawnie, osobiście tę różnicę respektuję. Wiem jednak, że to, co znajdujemy w książkach, a to, co obserwujemy w żywym języku, który ciągle się zmienia, nie zawsze się pokrywa. Jak już wspominałam, darmowa ściągawka w opisie, namiary na media społecznościowe na ekranie, link do kursu Czasy dla wzrokowców też. Pozostaje mi się pożegnać, podziękować za uwagę i życzyć udanego tygodnia. Na razie.